Z nami Mateusz Gamrot po zwycięskiej walce na prestiżowej gali U F C dwieście osiemdziesiąt pięć. Gamer, ogromne gratulacje to na początek, bo one się absolutnie należą. No i pierwsze pytanie, czy biorąc pod uwagę całą otoczkę tej walki, to były najbardziej szalone trzy tygodnie twojej kariery?
E, Dzień dobry, witam wszystkich. E, Myślę, że tak. Były to trzy tygodnie bardzo intensywne. E, Zwiedziłem bardzo dużo krajów przez ten czas, ale myślę, że koniec końców bardzo opłacało się to bardzo, bo stawka była bardzo wysoka, ryzyko było bardzo wysokie, ale w momencie, kiedy przeszedłem każdy z tych testów, to finalnie jestem mocno zadowolony.
No teraz już wiemy, jak wyglądała sytuacja. Byłeś w Hiszpanii, otrzymałeś propozycję walki, poleciałeś do Stanów, po drodze jeszcze Kanada, to jakbyś mógł troszkę tych kulisów tej sytuacji opisać.
No tak, bo generalnie w momencie, kiedy dostałem propozycję tej walki, to w ogóle nie myślałem o jakichkolwiek przygotowaniach czy, czy wzięcie walki. Byłem na obozie w Hiszpanii, typowo na zaproszenie najlepszych grapplerów z Europy. E, bawiłem się tam w jiu-jitsu, doskonaliłem swoją technikę, aż pewnego nocy nie przyszedł S M S e, od mojego menadżera z, ze Stanów Zjednoczonych. Ja go zobaczyłem w nocy, rano wstałem, przetarłem oko, zjadłem śniadanie, zobaczyłem jedną walkę mojego zeszłego przeciwnika i mówię, dobra, biorę go. Ale to się wiązało z tym, że w tej samej nocy muszę się spakować, wrócić do Polski, w Polsce przepakować walizki i polecieć do Stanów Zjednoczonych. W Stanach Zjednoczonych posiedziałem dwa dni od przylotu i nagle mój menadżer mówi, że nie mam wizy pracowniczej, że na aktualnej wizie, której jestem, to mogę sobie na trybuny pojechać, popatrzeć, a nie, a nie, <laughs> nie rywalizować z najlepszymi zawodnikami na świecie. Więc i od tego momentu zaczął się proces poszukiwania tej wizy, a to, że było to dwanaście dni do gali, to ten, e, to nerwówka była bardzo duża, stresu było bardzo dużo, a, a, a możliwości było tak jakby coraz mniej, żeby dostać tą, e, tą wizę. Powrót do, do Polski był tak jakby niemożliwy, poprzez względu zmiany dwóch różnych kontynentów, zbyt dużej strefy czasowej. Pomimo chęci było to niemożliwe, więc U F C szukało konsulatu w Stanach Zjednoczonych, żeby, żeby, żeby uzyskać tą wizę. I początkowo Bahamy odrzuciły wniosek, Kostaryka odrzuciła wniosek i ostatecznym konsulem była, była Kanada, e, Ottawa, czyli stolica, e, stolica Kanady, i tam ostatecznie się udało. No i tam z Florydy musiałem na trzy dni polecieć do, do Kanady, gdzie na Florydzie było trzydzieści stopni, w Kanadzie było minus siedem i dużo śniegu. <laughs> Dobrze, że z Polski miałem kurtkę, to byłem przykona-, przy-, przygotowany na te warunki atmosferyczne. Tam spędziłem trzy dni i stamtąd poleciałem do Vegas, więc każdy trip był, był długi, bo te odległości w Stanach Zjednoczonych są długie, więc na Florydę do Ottawy leciałem siedem godzin, później z Ottawy do, na, do, do Las Vegas również siedem godzin, ale w tym całym szaleństwie tak jakby wszystko płynęło e, dobrze, wszystko się zgadzało, nie było później na lotach, miałem e, W sam, siedzenia w samolocie obok siebie wolne, gdzie mogłem się położyć po prostu. W konsulacie nie, nie, nie robili problemów, więc wszystko szło płynnie, więc w całym tym natłoku tego szaleństwa gdzieś był ten pierwiastek taki, że układa się jednak wszystko po mojej myśli.
Jeszcze do walki nie doszło, już było mnóstwo niesamowitych sytuacji, ale <laughs> dopytam. Powiedziałeś, że nawet nie myślałeś o tym, żeby w danym momencie rywalizować, żeby się przygotowywać do walki. To co było taką decydującą kwestią? To, że to była tak prestiżowa gala z powrotem Jona Jonesa, czy to, że po prostu gdzieś z tyłu głowy miałeś, że jeśli propozycja się pojawi, to na pewno ją rozpatrzysz?
Przede wszystkim głównym czynnikiem, który był, żeby, żeby wziąć tą walkę, to był głód zwycięstwa i głód na powrotu na zwycięskie tory. Po prostu mi zwycięstwo daje tak jakby napęd i paliwo do normalnego funkcjonowania w życiu codziennym. E, jestem przy, e, uzależniony od wygrywania i od rywalizacji, więc to najbardziej mnie ciągnęło tak jakby do, do powrotu do oktagonu. Tak samo po ostatniej walce z Benilem nie pojechaliśmy na żadne wakacje, nie robiłem żadnej przerwy, tylko po trzech dniach wróciłem do klubu i od razu zacząłem ciężko trenować, czekając na kolejną ofertę. Ale tych czynników tutaj było więcej, bo tak jak rozmawiałem ze swoim menadżerem, on powiedział raz, że raz, że stylistycznie ten przeciwnik jest idealny dla mnie. Dwa, jest wschodzącą gwiazdą w organizacji, bo wcześniej przede mną pięć zwycięstw wygranych przed czasem, każdego kończył. Trzy, potężna gala, czyli powrót Jona Jonesa i cały świat będzie oglądał to. E, no i cztery, zachowana aktywność, czyli nie będę musiał czekać, nie wiem, z rok czy, czy, czy jeszcze więcej czasu, żeby dostać kolejną walkę, tylko mam zachowaną aktywność. Jestem systematycznym zawodnikiem, co organizacja też lubi. I, i pokazałem tak jakby po raz kolejny tej organizacji, że mogą na mnie liczyć, że jestem chętnym zawodnikiem, nie boję się wyzwań, jestem, mogę wziąć w każdym momencie, ale też chcę być aktywnym zawodnikiem, nie, że kalkuluję i zrobiłem jedno zwycięstwo i wracam za rok, gdzie wszyscy o mnie zapominają, tylko sukcesywnie co trzy, cztery, pięć miesięcy walczę, buduję, buduję swoją pozycję, buduję swoje nazwisko i, i poprzez to pnę się do góry, większa rozpoznawalność i, e, no i tak jak powinno to być.
No to o walce. Miałeś już okazję, Mateusz, zobaczyć ten pojedynek z Turnerem, czy tylko, tylko pamiętasz go z oktagonu?
Nie miałem jeszcze okazji, pamiętam go z oktagonu, ale po walce, tak jakby od razu po walce na chłodno, kiedy wróciliśmy do hotelu, to z Ryan, z Mike'em Brownem i ze Scottem dużo żeśmy rozmawiali i analizowali tego pojedynku, więc, więc dużo informacji przepływo, przepływo o tej walce, że już, już przegadałem, więc wydaje mi się, że, że, że pamiętam każdy moment z tej walki, aczkolwiek jak oglądam ją z boku, to na pewno będzie inny rzut i inne spostrzeżenie na ten temat.
No bo chciałem zapytać, której punktacji jest ci najbliżej, bo trzech sędziów punktowało ten pojedynek inaczej. Oczywiście jeden dał tobie wszystkie rundy, drugi dał dwie rundy na twoją korzyść, trzecią rundę na korzyść Turnera, a trzeci z sędziów dwie rundy Turnerowi, jedną tobie. To której tej punktacji byłoby ci najbliżej z tego, co, co pamiętasz ten pojedynek?
Na szczęście nie jestem sędzią i nie muszę tego punktować. Bardzo fajnie na sam koniec później mnie uspokoiło, jak jest Mike Brown pokazał mi stronę taką M M A Decision, gdzie wszyscy dziennikarze ze świata punktują tą walkę i, i oceniają na bieżąco. I Pięć szóstych tych dziennikarzy, czy, czyli ponad trzy czwarte osób, wszyscy dali na mnie praktycznie, a połowa z nich dała trzydzieści dwadzieścia siedem. Więc to mi tak jakby dało tej pewności i upewniło w tym, że ta walka została na spokojnie wygrana. Eee, a czy to był split decision, czy to była jednogłośna, jednogłośna decyzja, to mnie jako zawodnika już mniej to interesuje praktycznie. Dla mnie zwycięstwo jest zwycięstwem, to jest najważniejsze. Jestem sportowcem, dążę do wygrywania walk, e, a w jakim sposób to się dzieje, to, to jakoś nie odgrywa na mnie dużej roli. Zadowolony jestem, że jest, że jest wygrana. Tak jak rozmawialiśmy przed chwilą, jak będę miał możliwość oglądnięcia tej walki, wtedy może się odniosę bardziej, jak ja bym punktował tą walkę. Aczkolwiek z, z przebiegu wydaje mi się, że, no, że wygrałem każdą rundę, bo tam może sprzeczny być ten ala knockdown taki, co dostałem w pierwszej rundzie, tylko aczkolwiek to jest mój taki numer, gdzie dostaję, padam na dupę i z dupy się odbijam, żeby zrobić zejście po prostu, więc dużo zawodników może myśleć o tym, że to był knockdown albo posłał, posłał mnie na deski, a ja po prostu wykorzystałem pęd tego uderzenia, żeby polecieć na ziemię, z ziemi się odbić, skrócić dystans i go przewrócić po prostu, więc ee, to taki mój numer po prostu, nie? <laughs>
Gamer, siódma walka w U F C. Masz już jakieś porównanie też do walki, które toczyłeś wcześniej, to chciałem zapytać, gdzie byś schierarchizował tego Jalina Turnera? Czy to był rywal w takim, ten pojedynek z nim był w top trzy tych najcięższych pojedynków, czy raczej gdzieś, gdyby nie te okoliczności krótkiego okresu przygotowawczego, to mogłaby to być jednak łatwiejsza walka?
Nie wiem, jakby było, bo jak miałbym okres przygotowawczy, no to on by się inaczej przygotowywał, ja bym się też inaczej przygotowywał. Na pewno miałbym więcej prądu i wytrzymałości, więc ta intensywność walki z mojej strony mogłaby być jeszcze większa. Aczkolwiek no była to ciężka walka, no wiesz co, no ja się spodziewałem, że skończę go przed czasem, aczkolwiek w walce się okazało inaczej. Jak oglądałem Turnera, tą pierwszą walkę, znaczy jak oglądałem walkę Turnera z Mattem Frevolą, to była ta walka, po której się zgodziłem, żeby zaakceptować tą walkę. No to tam wyglądał na tylko na Stójkowicza, bez braku pojęcia o zapasach i o parterze. W momencie, kiedy ja zacząłem się z nim szarpać w oktagonie, to już czułem i wiedziałem, że jest trzy razy lepszym zawodnikiem niż, niż bił się z tym z Mattem Frevolą wtedy, więc czułem ogromny tak jakby postęp w jego, w jego umiejętnościach, które on dokonał. Więc, więc mocno się rozwinął przez ten, przez ten okres czasowy. E, rozmawiałem ze swoją żoną Agatką, że bardzo jesteśmy za, zaciekawieni jego dalszymi poczynaniami w oktagonie, jak on sobie będzie radził, bo, bo na początku on był tylko tak jakby stójkowiczem z dobrą obroną gilotyny, a teraz można powiedzieć, że jest bardziej przekrojowym zawodnikiem, bo parę razy obronił tych zajęć, parę razy wstał do góry, więc, więc naprawdę cieszę się, że już jest za mną, no i jestem ciekaw, jak sobie będzie dalej radził, no bo takie warunki jak on ma fizyczne w kategorii lekkiej to nie ma nikt, a one sprawiają bardzo dużo, dużo problemów. Tak jak mówiłem wcześniej, jak miałbym się bić z nim tylko w stójce, to byłoby to szaleństwo i mógłbym, mógłbym nie podołać tego, ale że to było M M A, wierzę w swoje umiejętności i, i, i w swoje zapasy, to wiedziałem, że, że tym go ogram po prostu. No, no i tak się też stało.
No właśnie, to też jest ciekawostka. Wszyscy zwracaliśmy uwagę, że należy uważać na, na niebezpieczne pięści Turnera, a tak naprawdę okazało się, że bardzo dobrze też w defensywie zapaśniczej i w defensywie parterowej wygląda Turner. Natomiast rankingi, tam niewiele się zmieniło. Oczywiście ty na, dalej na miejscu siódmym, Turner na dziesiątym, ale chyba to, co zyskałeś w oczach U F C, to jest nieocenialne w tej, w tej kategorii.
Znaczy to rankingi to wiedziałem, że się nic nie zmieni, bo nie miało co tam się zmienić. Przede mną już jest ścisła czołówka, którzy bardzo mocno i długo zapracowali na to, więc to nie miało co się zmienić. Moja pozycja jako w rankingu numer siedem bardzo mnie zadowala na ten czas i ja jestem zadowolony z tej pozycji. A to, co powiedziałeś przed chwilą, wydaje mi się, że bardzo dużo zyskałem, bo Sean Shelby przed tą walką trzy razy do mnie podchodził i trzy razy mi dziękował, że uratowałem ten pojedynek, że wziąłem. Sam Turner mówił, że nikt nie chciał z nim walczyć, a propozycji tam dostali pięć czy sześć różnych zawodników i to, i to z rankingu, i spoza rankingu, więc to też dużo świadczy tak jakby o podejściu do, do, do walki, o też po, o podejściu danych zawodników, jacy, jacy oni są po, po prostu, więc, e, więc tak, wygrywając tą walkę wygrałem jako zwycięstwo, powrót na zwycięskie tory, ale też zyskałem dużo szacunku w oczach, w oczach innych ludzi, bo, e, bo bilet powrotny na przykład miałem przez, przez American Top Team, gdzie w Miami spędziłem tam dwanaście godzin, mieliśmy na przesiadkę. Ja akurat nie byłem na sali treningowej, ale przeszedł Raju, Łukasz Rajewski przez salę, to on takie, takie brawa, takie owacje i takie gratulacje jak dostał, to czuł się, jakby on sam zrobił walkę, po prostu ją wygrał, bo cieszy mnie to, że ludzie pamiętają po prostu, że to była walka wzięta na ostatnią chwilę, że, że to nie było tak, że wziąłem short notice i ludzie zapomnieli o tym i po prostu patrzą na dyspozycję, co się wy-, wydarzyło w oktagonie, ale pamiętają to, że wziąłem tą walkę, że nikt nie chciał tej walki wziąć, że gość był bardzo niebezpiecznym zawodnikiem, a ja ją wziąłem i wygrałem, więc, więc cieszę się, że właśnie jest to pamiętane i jest oddany szacunek za to.
No, American Top Team, twój drugi dom, już nie ma, nie ma co do tego żadnych wątpliwości już od jakiegoś czasu zresztą, Gamer. Natomiast pytanie już o to, co przed tobą, bo wiadomo, teraz odpoczynek, teraz gdzieś trzeba tą głowę też zresetować. Natomiast powiedziałeś, że należy ci się starcie z kimś z top pięć, nie ma co do tego żadnych wątpliwości. Padły dwa nazwiska, Justin Gaethje, Charles Oliveira. Nieważne, z kim zawalczysz tak naprawdę, bo każda walka z kimś z top pięć i zwycięstwo wywinduje cię w górę tego rankingu, ale ty z kim wolałbyś się zmierzyć i jak ważne będą te mm, przetasowania w kategorii lekkiej względem tych pojedynków, które przed nami?
No musimy właśnie poczekać, bo i Justin Gaethje, i Oliveira mają zaplanowane pojedynki, i Rafael Fiziev ma zaplanowany, więc musimy poczekać, jak to wszystko się potoczy, jakie będą wyniki tych walk przede wszystkim i kiedy jaki zawodnik będzie dostępny, bo, bo to też jest ważne. E, jak mam być szczery, to dla mnie naprawdę nie ma znaczenia, z którym zawodnikiem miałbym się bić, bo i Gaethje, i Oliveira to są potężne nazwiska na całym świecie, potężne nazwiska w U F C, bardzo mocno wyszkoleni zawodnicy, Obydwoje byli tymczasowi mistrzowie organizacji, więc jeden i drugi będzie wymarzonym moim rywalem i, i bardzo głośną i medialną walką. Na pewno co chcę, to być bardzo dobrze przygotowany do tej walki, czyli mieć cały okres przygotowawczy, mieć pełne skupienie i, i, i wyjść i wygrać, bo ta, ta jak ta walka z Turnerem miała na celu tylko zyskać zwycięstwo i wyjść zwycięski z tej walki, tak w kolejnej walce chcę zrobić okres przygotowawczy i błyszczeć w oktagonie.
No i już naprawdę na koniec, Gamer, narobiłeś wczoraj apetytów tym, że U F C gdzieś spogląda w stronę Polski, tego powrotu największej organizacji M M A na świecie do Polski. Nawet podałeś pewne szczegóły, że gdzieś pewne hale zabukowane. Rozmawiałem z Asią, powiedziała, że to jest taka praktyka U F C, że oni gdzieś tam bukują te hale, ale faktycznie jest takie no, mocne światełko w tunelu, że ta gala faktycznie U F C powróci w przyszłym roku do Polski. Rozumiem, że ty na karcie to jest obowiązek, natomiast rozmawiałem z Asią, ona powiedziała, no nie wiem, zobaczymy, no ale rozumiem, że ty nie masz też wątpliwości, że, że miejsce dla królowej polskiego M M A też na tej karcie powinno być.
Eee, tak, znaczy tak jak wcześniej gdzieś padały za, zalążki tego, czy U F C wróci, nie wróci, każdy spekulował, ale nikt nigdy nic nie wiedział. A to było tak, że jak pojawiłem się w Fight Weeku w środę na dniu medialnym z U F C, to sami do mnie pracownicy zaczęli podchodzić i mówić, że, że jest taki plan, nawet mi wymieniali nazwy hal, z którymi rozmawiali i że w przyszłym roku chcą wrócić, nawet podawali potencjalne tak jakby ale nazwiska, kto będzie tam walczył, kto mógłby tam walczyć. Oczywiście mówimy o polskich nazwiskach, więc, więc to mi dało coś takiego, że faktycznie jest już tam coś rozgrywane i że faktycznie U F C się przymierza, żeby tu wrócić, więc są duże prawdopodobieństwo, że to się wydarzy. A rozmawiając na temat Asi, no to oczywiście no, jest ona bez, bezkonkurencyjną królową naszego polskiego podwórka. Ona była pięciokrotną mistrzyni U F C, ona to zapieczętowała wszystko i ona pokazała, u, u, utorowała tą drogę, jak to wszystko robić, raz, że sportowo, dwa medialnie. Więc miejsce dla niej zawsze się znajdzie i zawsze na pewno będzie to w czubie to miejsce, więc jeżeli ona tylko kiwnie palcem, że chce wrócić i chce, chce to zrobić, więc na pewno będzie miała wielu sprzymierzeńców, którzy jej w tym pomogą. W tym ja będę pierwszy, który, który będzie tą dopingował, pomagał, wspierał i jak tylko coś mógł zrobić, to to, to zrobię.
No i tym pozytywnym akcentem dziękuję bardzo za rozmowę. Oczywiście czekamy na kolejne walki, bo, bo tych i pełnych emocji pojedynków na pewno nam jeszcze wiele zagwarantujesz. Dzięki, Mateusz, za rozmowę.
Bardzo dziękuję.